Ty chyba żartujesz, że ty chcesz to wyrzucić. Nie wyrzucić, tylko sprzedać. No dziecko, przecież to są dobre spodnie. No dobre, ale za długie. No to co nie mówisz, to ja ci je skrócę. Mówisz tak od 3 lat i jeszcze nie skróciłaś. No bo to się trzeba upomnieć, jak nie pamiętam. Choć wiesz, że u mnie to już pamięć czasem zawodzi. Dobra, już się nie kłopocz, ja je po prostu wystawię na Vinted. No a to? Co? Taka ładna kurtka. No ładna, ale już jest na mnie za mała. Jak za mała, jak dopiero co ci ją kupiłam. Mamo, to było 10 lat temu. Proszę mi ją przymierzyć. No i co? Dobra kurtka. Dobra, to ona mi była, jak byłam w gimnazjum. Sprzedam na Vinted, dam jej nowe życie. Nowe życie to mi dajcie, nowa sukienka. Ani razu nie ubrana, jeszcze z metką. No tak wyszło. I co, ją też sprzedać zamierzasz? No. Dobra, wiesz co, jak ty nie chcesz, to ja ją sobie wezmę. Ale absolutnie, ona już jest wystawiona w mojej szafie. W jakiej szafie? W mojej szafie Vinted, możesz zaobserwować swoją drogą. A, tylko pobierz sobie Vinted najpierw. Nie wiem, może ja córce ciotki Amelki oddam te ciuchy twoje. Mamo, nie wymyślaj, Vinted to jest prosta obsługa, brak opłat za sprzedaż i moje ubrania będą znów nowe. Dla kogoś. Może i tak. Oczywiście, że tak. A to jak ty jesteś taka obeznana, to wystawiłabyś też ten mój sweterek? Dawaj.